Gotowi wszyscy? Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji w Środzie Wielkopolskiej pod tytułem Nie dla masowej imigracji, tak dla bezpieczeństwa Polski. Szanowni Państwo, no to co się wydarzyło w sąsiednim powiecie w miniony weekend właściwie wstrząsnęło tutaj e, mieszkańcami, wstrząsnęło też e, generalnie opinią publiczną. E, charakter zdarzenia, który miał miejsce na plaży w Środzie Wielkopolskiej, zaatakowani, zaatakowani Polacy e, przez obcokrajowców w bardzo drastyczny sposób, no wstrząsnął tutaj nami wszystkimi. Natomiast w związku z tą sprawą na światło dzienne ujrzały również inne incydenty noszące znamiona przestępstw, o których właściwie policja być może miała wcześniej informacje, być może część tych incydentów, zdarzeń z udziałem właśnie cudzoziemców, którzy przebywają właśnie mniej więcej tutaj w powiecie średzkim, w powiecie śremskim, w okolicznych miejscowościach mają miejsce. To są właściwie incydenty, które no, nas wszystkich szokują, zaskakują, które nigdy nie powinny mieć miejsca, a mianowicie właśnie fotografowanie dzieci przy szkole właśnie w Zaniemyślu, częstowanie alkoholem nieletnie dzieci, w tym nieletnie dziewczynki, zakłócanie porządku publicznego przez cudzoziemców, którzy tutaj, obcokrajowców, którzy tutaj pracują, którzy tutaj pracują, przebywają w celach zarobkowych. Nie mamy pewności co do tego, czy wszyscy tutaj przebywają w sposób legalny. Ja złożyłam odpowiednie pisma do odpowiednich instytucji, żeby taką wiedzę pozyskać. Kiedy taką wiedzę uzyskamy od wojewody wielkopolskiego, od starostów, no to tą wiedzą również się tutaj z Państwem podzielimy. Natomiast chcemy też wyrazić solidaryzm tutaj z tymi patrolami obywatelskimi, które się odbyły w ostatnich dniach tutaj właśnie w Środzie Wielkopolskiej, w Śremie, w Zaniemyślu, w Kórniku. Jaki mają cel? No one pokazują, że jest... Patrole obywatelskie no, pokazują pewnego rodzaju niemoc i sprzeciw wobec braku porządku publicznego, e, który tutaj no, niestety ma miejsce. Mamy, mamy informacje od mieszkańców, że czują, nie czują się bezpiecznie, e, że te incydenty, które zaczęły się pojawiać, być może właśnie te wydarzenie w Śremie sprowokowały do tego, żeby troszeczkę więcej na ten temat tutaj mieszkańcy powiedzieli i sami mieszkańcy zgłaszają się do nas z prośbą o interwencję w tych sprawach, to znaczy w sprawach właśnie bezpieczeństwa, bezpieczeństwa ich samych, ich dzieci, no i porządku publicznego, aby tutaj był on utrzymany, więc cieszę się, że, że mieszkańcy też wiedzą, że utrzymanie porządku publicznego, utrzymanie bezpieczeństwa jest też ich obowiązkiem i takim obowiązkiem, wyrazem tego obowiązku są właśnie te patrole obywatelskie, które tutaj obserwowaliśmy w ostatnich, w ostatnich dniach. Ja również bardzo dziękuję dzisiaj tutaj mediom za obecność. Dziękuję Państwu za to, że no nie przechodzicie obojętnie obok, obok tych wszystkich wydarzeń i że je relacjonujecie i że mieszkańcy też znajdują wśród Was Podmiot, który tymi sprawami się po prostu interesuje i je relacjonuje, nie zamiatając tych tematów pod dywan, nie dając się po prostu, nie dając się politycznej poprawności związanej z obecnością obcokrajowców w Polsce. Oddaję głos Maćkowi Jóźwiakowi, który jest liderem Konfederacji w Środzie Wielkopolskiej, który tutaj jest bezpośrednim łącznikiem między mną a mieszkańcami powiatów tutaj, tutejszych.
Dziękuję, Aniu. Witam szanownych Państwa. Proszę Państwa, nie będzie przesadą, jeśli użyję określenia, że w naszym regionie w ostatnim czasie masowa imigracja zbiera krwawe żniwo. Koniec lipca, nasze miasto rodzinne Środa, imigrant z Mołdawii za pomocą młotka w brutalny sposób morduje panią dentystkę, bardzo poważnie rani jej syna, księdza, nie wiadomo, czy on dojdzie do zdrowia. Zeszły tydzień Śrem, plaża w Śremie, grupa Latynosów z Kolumbii, Argentyny szlachtuje tłuczonym szkłem, tak zwanymi tulipanami, dwójkę Polaków. Kują, żeby zabić, rany w okolicach szyi, no chłopaki cudem przeżyli, niestety jeden do dzisiaj nie odzyskał czucia w nodze, nie wiadomo, czy kiedykolwiek odzyska. Ten sam weekend miejscowość Dachowa, gmina Kórnik, kilkanaście kilometrów od Środy, grupa Gruzinów zachowuje się głośno, Polak zwraca im uwagę, że jest po ciszy nocnej, prosi, żeby zachowywali się ciszej. Gruzin wyciąga nóż, trzykrotnie pcha lub dwukrotnie pcha Polaka nożem. Zeszły tydzień Zaniemyśl, mnóstwo informacji od zaniepokojonych rodziców, że imigranci zamieszkujący tamtejszy internat zaczepiają dzieci, robią im zdjęcia za drzew, wołają, wołają na jakieś cukierki. Tak samo w Środzie odbieramy zdarzenie, że w jednym ze średzkich kebabów prowadzonych przez bodajże obywateli Bangladeszu dzieci są dwunasto-trzynastoletnie dziewczynki są częstowane za darmo jedzeniem, ale także alkoholem, także papierosami. Zdarzenie sprzed dwóch tygodni?
Trzech.
Sprzed trzech tygodni, o którym tutaj ojciec tych dzieci opowie. Gruzini gonią samochodem dwójkę, no dzieci, bo osiemnastolatka i trzynastolatkę, tak? Ale tutaj pan zaraz szerzej o tym opowie. No szanowni państwo, to są rzeczy nieprawdopodobne. Czy ktoś kojarzy, żeby w Środzie się działy takie rzeczy? Takie rzeczy to żeśmy tylko obserwowali albo z filmów, albo z wiadomości, kiedy pokazywali nam kraje Europy Zachodniej. Szanowni Państwo, tego chcemy. Jeżeli już teraz się dzieje takie coś, to wyobraźmy sobie, co będzie za dziesięć dwadzieścia lat, kiedy ta masowa imigracja będzie płynąć. Jaka przyszłość czeka nasze dzieci, nasze wnuki. I właśnie odpowiedzią na tą narastającą agresję ze strony imigrantów są patrole obywatelskie. I teraz, proszę Państwa, jak ja słyszę, że na szczęście jest to mała grupa, ale część grupy, no przeważnie gdzieś z kręgów lewicowych, burzy się, że to Groźnie wygląda, że to jest zastraszanie, że część imigrantów jest niewinna, że oni się przez to mogą bać. No trudno, no proszę Państwa, znajmy proporcje, tak? Lepiej, żeby się jakiś imigrant troszkę przestraszył, niż mają zaszlachtować kolejnego Polaka. Na tych patrolach obywatelskich zresztą żadna krzywda im się nie dzieje. To są pokojowe patrole w granicach prawa. Podchodzimy pod miejsca, gdzie imigranci pracują, gdzie imigranci mieszkają i im tłumaczymy, tu jest nasz kraj, tu są nasze zasady. Nie pozwolimy wam na takie zachowanie. Może w Bangladeszu dwunasto-trzynastolatki są uważane za dorosłe kobiety. W Polsce to są dzieci. Nie róbcie tak. To im tłumaczymy. O to tylko chodzi, szanowni państwo. Mobilizujemy, tylko zachęcam. Zachęcam wszystkich mężczyzn, patriotów do brania udziału w tych patrolach. Mobilizujmy się, proszę państwa, organizujmy. To jest nasz kraj yy, i nie możemy go oddać nikomu. Dziękuję.
Danuta, pani Danuta Giertych, krótko o tych, o Straży Miejskiej.
Ja tutaj chciałam przede wszystkim podziękować naszym tutaj średzkim i z innych gmin, z innych miasteczek mężczyznom, chłopakom, panom, którzy no, biorą nas w swoją obronę, tak? Ja w imieniu oczywiście kobiet, dziewczyn, które się czują najbardziej zagrożone w tej chwili w naszym kraju, ale oczywiście do tego powołane są odpowiednie służby, prawda, opłacane z naszych podatków. I taką formacją jest Straż Miejska. I uważam, że już czas najwyższy, żeby włodarze naszych gmin, tutaj apeluję do nich, jeśli mnie słuchają, żeby zmienili po prostu godziny urzędowania tych strażników miejskich, żeby oni się nam kojarzyli nie z mandatami, z blokadami założonymi na koła, tylko właśnie z bezpieczeństwem w tych miejscach, gdzie często się w Polsce, już w tej chwili w miasteczkach Wielkopolski i całej Polski, zwłaszcza kobiety, zwłaszcza dzieci, czują zagrożone, a więc na przykład na przystankach, jeśli wieczorne autobusy przywożą powiedzmy ostatnich pasażerów powiedzmy do Kórnika, do Środy i tak dalej, żeby w tych miejscach podczas właśnie tych, tego powrotu, czy to z uczelni, czy z drugiej zmiany z pracy, żeby się te osoby czuły bezpiecznie, widząc, że tam właśnie jest patrol Straży Miejskiej. Także no, taki apel z mojej strony i jeszcze raz właśnie duży szacunek, wielkie podziękowania i jestem też oburzona hejtem niektórych środowisk, które, które właśnie oskarżają o to naszych tutaj mężczyzn, którzy zachowują się po rycersku, tak jak to w polskiej tradycji zawsze było. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, kilka słów pan Jonas na temat zdarzenia, które miało miejsce z udziałem dzieci.
Te, zda- te zdarzenie miało miejsce jakieś trzy tygodnie temu. Mój syn odbierał e, córkę od starszej siostry po północy. E, jadąc samochodem, mijali się z ekipą cztero-pięcioosobową e, Gruzinów.
Tak dziwnym wzrokiem na nich spojrzeli, ale minęli się i po jakichś tam trzydziestu sekundach patrzą, na ogonie im siedzą tym samochodem, co ich przed chwilą mijali. Zajechali im drogę w okolicach małego kościoła yy, i zmusili do wyhamowania. Po czym wyszli z tego auta i kierowali się w kierunku mojego syna, jego kolegi i właśnie tej trzynastoletniej mojej córki. No wystraszeni, no sam bym się wystraszył w takiej sytuacji, wycofali auto i ominęli i zaczęli uciekać. Ci szybko wsiedli do auta, zaczęli ich gonić. Ten pościg y, trwał przez pół środy mniej więcej. W końcu udało im się zgubić. Oczywiście podczas pościgu mój syn, bo mój syn nie kierował, on był pasażerem, y, wykonał telefon na policję. Ta pani nie z komendy policji Środa, tylko z centrali policji. Miała problem z ustaleniem, w którym miejscu się znajdują, no bo to auto się przemieszczało. Raz było na tej ulicy, raz na tej. Po całym zajściu, jak już czuli się w miarę bezpiecznie, pojechali na komendę policji w Środzie zgłosić to zdarzenie już tak e, oficjalnie. Pan dyżurujący na policji spytał, czy coś się stało. No, nic się nie stało, no bo zdążyliśmy uciec. No to nie ma podstaw, żeby to przyjąć, to zgłoszenie, nie? Później na, ten syn na drugi dzień mi to opowiada. Ja taki trochę zniesmaczony, bo mówię, no nic się nie stało, no ale gdyby się stało, gdyby oni podeszli do tego auta, gdyby wyciągnili nóż albo coś, z tyłu siedziała trzynastoletnia dziewczyna, która to wszystko obserwowała, nie? I mówię, no musi być jakiś sposób. Chodziło mi już po głowie, żeby może zebrać jakąś ekipę chłopaków, wyjść na miasto. Też miałem taki pomysł, ale na całe szczęście wyprzedzili mnie inni panowie, którzy też im dziękuję za to, że zorganizowali taki, takie wyjście, bo też uczestniczyłem. I napisałem oficjalnego mail, maila następnego dnia na skrzynkę pocztową, mailową Policji Średzkiej. No i po tygodniu tam się odezwali. Nie wiem, co z tego będzie, czy chociażby e, jakiś mandat, bo mm, chciałbym e, zauważyć, że jak ścigali mojego syna, to w okolicach liceum ogólnokształcącego w Środzie wysepkę brali z lewej strony. Tak usilnie chcieli ich po prostu wyprzedzić, że tam właśnie, i myślę, że tam jest jakaś kamera, to wszystko jest oczywiście do udowodnienia. Także też się nie zgadzam z, taki, z, z takim życiem w Środzie Wielkopolskiej, które było jakoś bezpieczne przez lata. Jak nasi dziady i pradziady bronili y, naszego kraju, pamiętamy w, w historię. Y, tak myślę, że właśnie ci, tak tutaj pani wspomniała, dzielni mężczyźni, którzy wyszli na ulicę, to to są tacy właśnie rycerze, którzy poniekąd to jest taka wewnętrzna wojna z tym, co może nas czekać, bo nie chcemy mieć chyba tak jak we Francji, w Niemczech, czy tam w innych e, krajach skandynawskich, e, że po zmroku z psem już e, nie wyjdziemy na dwór, nie? Dziękuję.
A to, przepraszam, bo ja może to przegapiłem, a skąd wiadomo, że to Gruzini byli?
E, Bo, mój, bo oni tu mieszkają. E, Prawdopodobnie w tym nawet budynku naprzeciwko. Tam często auto stało.
Aha, czyli syn rozpoznał.
E, Syn zrobił następnego dnia zdjęcie, numer rejestracyjny. Ja nawet te zdjęcie z tego samochodu z numerami rejestracyjnymi wysłałem na policję, tak żeby nie było, że to są takie gołosłowne e, jakieś tam e, e, oszczerstwa, nie? Także to wszystko jest udokumentowane, zobaczymy. Ja zdaję sobie sprawę, że policja ma ręce związane, bo jeżeli się mm, przestępstwo nie wydarzyło, nie mogą jakby ukarać. Ale właśnie jakiś sposób musi być na to, żeby tą agresję jakoś w tym zarodku ugasić, a nie czekać, aż to się rozwinie i, i później już będziemy, już nic nie zrobimy za dziesięć dwadzieścia lat. Dziękuję.
Dokładnie tak. Dziękuję bardzo. Po pierwsze bezpieczeństwo Polski, bezpieczeństwo Polaków i, i dziękuję tutaj za, za ten, za przy, przy, po prostu konkretny przykład takiej agresji, która tutaj ma niestety miejsce. Czy są jakieś pytania?
Tak, ja mam pytania, bo tutaj kilka, kilka razy padło słowo rycerskość. Ja byłem na tym, na tym patrolu i tam nie ma tutaj, brakuje mi kogoś. Pana Rafała Podejmy, który jest takim prowadzącym te wszystkie marsze, nie ma go tutaj. I on powiedział pani kierowniczce tego hotelu, w którym mieszkają ci ludzie, że życzy jej, żeby ją zgwałciło dziesięciu imigrantów. Ja musiałem, robiąc materiał, co dwie sekundy dawać generator tak zwany, bo nie dało się tego słuchać. Czy nie uważają Państwo, że ta forma jest niewłaściwa? A jeśli jest właściwa, to dlaczego nie ma tutaj pana Rafała Podejmy?
Bo to jest konferencja Konfederacji, a,
Ale, ale Konfederacja mówi o patrolach i je popiera.
a my, my się po prostu, my się, my się przede wszystkim solidaryzujemy z mieszkańcami, którzy samodzielnie, oddolnie zorganizowali te patrole.
Czy pani popiera taką formułę zwracania się do ludzi?
To, że ktoś jest, jest jedna osoba, która to scala, to nie oznacza, że, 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 że jest reprezentatywną osobą dla wszystkich mieszkańców, którzy w sposób pokojowy chcą zamanifestować swój sprzeciw. Ja nie mogę brać odpowiedzialności za słowa, które tutaj pan redaktor przytoczył, bo one są niewłaściwe i niestosowne, nie powinny mieć miejsca. Natomiast mieszkańcy mają prawo właśnie do wyrażenia swojego społecznego niezadowolenia, sprzeciwu również w imieniu właśnie mieszkańców Środy Wielkopolskiej i tak dalej.
Ja tego nie neguję.
Także i, i według mojej wiedzy, być może tutaj Maciej potwierdzi, nie doszło do żadnego incydentu, który by w ogóle w jakikolwiek sposób deprecjonował charakter patrolu obywatelskiego. Ja się cieszę, że jest jeszcze właśnie taki instynkt samozachowawczy wśród Polaków, że nie są zakneblowani poprawnością polityczną.
Znaczy, pozwolę sobie nie zgodzić się z panią, że nie doszło do żadnego incydentu, który by w jakiś sposób uchybił komukolwiek, bo tam doszło do wielu takich incydentów. Pytanie tylko, bo ta forma jest, proszę mnie, pan, pan użył słowa lewicowe. Nie, ja nie jestem lewicowy, broń Boże, wręcz odwrotnie. Natomiast formuła uważam, że jest niewłaściwa po prostu. Wyzywanie ludzi, życzenie im gwałtów, I to przez człowieka, który prowadzi te demonstracje, jest niewłaściwe. To tutaj pan Maciej mi dzisiaj przyznał w rozmowie, że on się nie zgadza z takim. To skoro tak pan Maciej się nie zgadza i pani się nie zgadza, to czemu pan Rafał Podejma ciągle jest jakby inicjatorem tych, tych demonstracji?
Proszę bardzo, proszę bardzo.
To, to, że ja nie słyszałem tego, że tak powiedział Rafał, natomiast ja to wyrażę, ogólnie Rafał ma nasze pełne poparcie, nie, nie w tych słowach akurat, których ja nie słyszałem i nie wiem, czy powiedział, ale generalnie wielki szacunek dla niego, że on to wziął, on to zorganizował, on apeluje, żeby to się odbywało pokojowo, apeluje, żeby nie, nie wyzywać policji, żeby współpra- żeby, żebyśmy współpracowali w sposób pokojowy, także nie wiem, może mu się coś wyrwało, jeśli mu się takie coś wyrwało, było to niewłaściwe, ja, ja, ja tego nie, nie, nie słyszałem, natomiast nie można tutaj twierdzić, że Rafał to robi w jakiś sposób niewłaściwy, bo on też apeluje, by to wszystko odbywało się zgodnie z prawem.
No nie. No dobrze, ale pan, rano mi pan powiedział, że niewłaściwie, a teraz pan mówi, że właściwie.
Ale ja mam tylko takie pytanie, czy, czy pan to słyszał, czy ma pan to nagrane?
Tak, ja byłem przy tym, byłem. Tak, mam to nagrane, byłem.
Był pan przy tym, ma pan to nagrane.
Nie, te, te słowa, jeśli padły, to były niewłaściwe,
A ja, ja,
Tak, no ale on, nie o to chodzi, bo panie Macieju, bo pan mi
ale ogólnie ca- za całokształt wielkie brawa dla Rafała.
Ale ja...
powiedział rano, pan mi powiedział rano, niech mi pozwoli, że te słowa są niewłaściwe i, gdy, i że tam się zdarzy, że ktoś przyjdzie, kto się zachowuje niewłaściwie.
Tak. Mhm.
Natomiast pan Rafał Podejma prowadzi te demonstracje. No to może by mu zwrócić jakoś uwagę, skoro tutaj pan mówi, że niewłaściwe. Pani się z tymi słowami nie zgadza, to może powiedzieć, żeby się troszeczkę utemperował, bo łyżka dziegciu zepsuje nawet beczkę miodu. Ja nie, nie neguję zasadności tych marszów, bo jeśli one są lepiej zapobiegać niż gasić, prawda?
Zgoda.
Też się z tym zgadzam. Natomiast formuła jest, no...
Natomiast nie doszło, nie doszło do złamania prawa na żadnym z tych marszów.
No wie pani, powiedzenie
Ani patroli.
Wie pan
komuś, o Jezu, jakie
Nie doszło
co, ja, ja
tam słowa padły,
do złamania.
tutaj ostatnio...
jakie tam słowa padły w kierunku tej
Ja,
Szanowni Państwo,
kierowniczki, to, to naruszenie godności to jest małe miki przy tym, powiem pani szczerze.
ja,
jak, ja bym jeszcze chciał nadmienić, bo byłem na tym marszu i wielokrotnie, jeżeli ktoś tylko w małym procencie próbował źle się zachowywać, był wielokrotnie napominany, nawet jeden pan został wyproszony, że ma nie psuć opinii yy, i policja pod eskortą go odstawiła, bo próbował robić prowokacje i tam wyzwiska, że kogoś tam zabije czy coś, także
czy są jeszcze...
Dokładnie.
były interwencje w tym sprawie. Nie wiem, może to, co pan mówi, miało miejsce, też nie słyszałem, ale muszę bronić tego pana, bo zawsze reagował, jak ktoś był yy, niewłaściwie się zachowywał.
Aha, czyli, czyli stoicie państwo murem za tym, co robi pan Rafał Podejma. Podsumujmy, tak?
Oprócz tej jednej sytuacji, tak. Jeśli, jeśli, jeśli ona miała miejsce, bo ja jej nie słyszałem.
Ale on jeszcze był na plakacie. Myślę, myślę, że to jest kwestia temperamentu jednak pana Rafała, a nie jednej sytuacji.
Tu są potrzebne osoby z temperamentem. No wie pan, a, co, a jaką pan widzi alternatywę? Mamy wyjść tak jak na zachodzie i malować kredkami e, o tolerancji na ulicy, w ten sposób wyrazić swój sprzeciw?
Nie no, mo... no nie, no jest jeszcze gdzieś środek między tymi dwoma skrajnymi, tymi dwoma skrajnymi społecznymi zachowaniami, nie?
Patrole miały charakter pokojowy, nie doszło do żadnego złamania prawa. Gdyby doszło do
Rozumiem.
Dokładnie tak.
złamania prawa, to policja zatrzymałaby e, sprawców. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Rozumiem. Dziękuję bardzo.